Aż chciałoby się zaśpiewać, a miało być tak pięknie. Wieszczona przez media zgodność w Radzie Miasta już na samym początku rządzenia została brutalnie zweryfikowana przez partyjne zapędy i ambicje poszczególnych liderów. Partyjna rywalizacja rozegrała się o stołek przewodniczącego Rady Miasta. Kandydatów było dwóch.
Chciałbym w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość zgłosić radnego, który terminował u Bazylego Barana, terminował u Janka Stopyry, był wiceprzewodniczącym Rady dwóch kadencji. Chciałbym zgłosić radnego Artura Szałabawkę.
Ale powołując się na dobrą tradycję swojego przewodniczącego, chciał mieć największy klub w Radzie, czyli liczące 10 mandatów Platforma Obywatelska. Tyle, że tyle samo mandatów ma Prawo i Sprawiedliwość. I tu zaczyna się konflikt pomiędzy teoretycznie pogodzonymi w Szczecinie partiami.
Chciałbym zaproponować Państwu, abyśmy zaakceptowali starą, dobrą regułę demokracji, że klub, który zdobył najwięcej głosów w mieście, jako pierwszy wyznacza przewodniczącego Rady Miasta.
Języczkiem uwagi stał się więc silny klub bezpartyjnych. Grupa nie chciała jednak być żelaznym decydującym, a przewodniczący Władysław Dzikowski zaapelował do PO i PiS o rozmowę i porozumienie.
Pewnie będzie rozstrzygał ten, powiedziałbym, ten wybór klub radnych bezpartyjni. Ja jednak chciałbym prosić, aby krótką przerwę ogłosił pan przewodniczący. Niech oba kluby pójdą, porozmawiają, bo w tej chwili jest spór nie o to, kto ma być, tylko kto ma być pierwszy, z tego co zrozumiałem.
Głos zabrał prezydent Piotr Krzystek, bo emocje zaczęły narastać i rodzące się w bólach porozumienie na linii bezpartyjni PO PiS SLD zaczęło trząść się w posadach. Ugrupowania zgodnie wyraziły chęć rotowania na stanowisku przewodniczącego. Tutaj konflikt dotyczył po prostu pierwszeństwa. Prezydent nie szczędził radnym cierpkich słów.
Wydawało mi się, że ideą naszych rozmów, które prowadziliśmy od tygodnia, było porozumienie w tej kwestii. Porozumienie miało polegać na tym, abyśmy prowadzili rotacyjność w przewodniczeniu Radzie Miasta, czyli korzystając z doświadczeń Parlamentu Europejskiego czy też innych instytucji, chcielibyśmy powierzyć funkcję przewodniczącego na jeden rok kolejnym przedstawicielom klubów czy formacji, które znajdują się w Radzie Miasta, nie wyłączając również tych mniejszych formacji, które tutaj funkcjonują. I to jest duża zdobycz, byłaby duża zdobycz naszego lokalnego parlamentaryzmu.
Deklaracja była oczywista. Bezpartyjni poprą tego, który uzyska większe poparcie w Radzie.
Każde rozwiązanie, które będzie waszą wspólną propozycją. W imię właśnie dobrej współpracy w Radzie Miasta, w imię tego, abyśmy po uzgodnieniu wielu merytorycznych kwestii nie polegli jednak na kwestiach personalnych, bo widać się, że one na koniec okazują się w tym wszystkim najważniejsze. Byłoby szkoda, bo wykonaliśmy kawał dobrej pracy.
Dyskusja i przepychanka pomiędzy klubami i prężenie muskułów, kto ma pierwszeństwo i kto jest ważniejszy, niektórych nudziło i irytowało. Sojusz Lewicy Demokratycznej w Radzie Miasta jest bardzo osłabiony. Przewodniczący Dawid Krystek postanowił jednak zabłysnąć I zaproponował losowanie.
Więc jeśli po tym spotkaniu, w którym weźmie udział pan prezydent między dwoma panami radnymi, ważnymi politykami obu partii, do tego porozumienia nie dojdzie, panowie, w kodeksie wyborczym wpisano takie coś, że jeśli w okręgu jednomandatowym dwóch kandydatów otrzymuje tą samą liczbę głosów, decyduje losowanie.
Po tym wyśmianym przez Radę pomyśle kluby udały się na dalsze konsultacje lub jak kto woli na targi. Według radnej Urszuli Pańki koalicja PO prezydent Piotr Krzystek jest możliwa i jest potrzebna. Jednak jej partia nie zamierza wiązać się bliżej z Prawem i Sprawiedliwością. To nie będzie więc koalicja, a porozumienie.
Myślę, że nie ma rozmowy w tej chwili o koalicji. My raczej mówimy o tym, że chcemy realizować pewne zobowiązania, pewne punkty naszego programu i raczej o tym możemy rozmawiać. Myślę, że nie ma rozmowy o koalicji z Prawem i Sprawiedliwością. My rozmawiamy z panem prezydentem i z nim możemy taką koalicję zawrzeć.
Rafał Niburski z Prawa i Sprawiedliwości także chce porozumienia, podkreślając, że najważniejsza jest realizacja programu wyborczego.
Między innymi budowa domu opieki społecznej, między innymi usprawnienie komunikacji miejskiej i tym podobne. No, nasz program był jasny. Artur Szałapka ma 25 punktów tego programu i część tych punktów ma zostać zrealizowana w ramach drugiego porozumienia dla Szczecina.
Jednoosobowa opozycja w Radzie Miasta, czyli Małgorzata Jacyna-Witt, cały spektakl z wyborem przewodniczącego oglądała z pewnym zażenowaniem. Skrytykowała wielkie partyjne porozumienie, wypominając Platformie Obywatelskiej hipokryzję.
No, myślę, że dla radnych, jak widać, to jest jednak bardzo ważne, kto jest przewodniczącym albo kto nie jest przewodniczącym, równie ważne. I w tej chwili te targi odbywają się w gabinecie u prezydenta miasta, który teoretycznie próbuje pogodzić radnych, a de facto cała ta zabawa w wybory przewodniczącego Rady Miasta jest po prostu żałosna.
Deklarowane porozumienie póki co jest więc porozumieniem tylko deklarowanym.
Jeżeli te wszystkie kluby radnych, czyli PiS, SLD i PO, potrafiły się dogadać i stworzyć tak zwane porozumienie, wykpiwane, przypominam, w poprzedniej kadencji przez Platformę Obywatelską, która twierdziła, że nie ma czegoś takiego jak porozumienie dla Szczecina, tylko jest zwyczajna koalicja. Więc skoro te kluby de facto stworzyły zwyczajną koalicję, to teraz już nie powinny się bić o stołek przewodniczącego, tylko po prostu porozumieć, dogadać.
3,5 godziny. Tyle dokładnie trwały mediacje, rozmowy i dyskusje radnych o tym, kto powinien, a kto nie powinien być przewodniczącym Rady i dlaczego. Ostatecznie głosami 17 radnych wybrano Artura Szałabawkę. Łukasz Tyszler zdobył 11 głosów. Wiceprzewodniczącymi Rady zostali Mariusz Bagiński z Bezpartyjnych, Arkadiusz Marchewka z Platformy Obywatelskiej, a także Tomasz Hinc z Prawa i Sprawiedliwości.